Czy prawnik może odegrać istotną rolę w przypadku powrotu osób uzależnionych do społeczeństwa?
Prawnicy mogą odegrać bardzo istotną rolę i odgrywają na co dzień w swojej codziennej pracy, czy to w organizacjach pozarządowych, czy po prostu prawnik, który prowadzi własną indywidualną praktykę. Jeżeli trafia do niego osoba, która faktycznie chce powrócić, czy tak jak pani redaktor wspomniała, do społeczeństwa, czy po prostu poprawić swoją sytuację, bo to jest często bardzo długi proces, to prawnik jak najbardziej taką rolę odgrywa. Dlatego bardzo istotne jest myślenie o tym w swojej codziennej pracy, tak aby wiedzieć, że dla osoby, która do nas się zgłasza, dla takiej osoby samo wyjście ze swojej strefy komfortu, udanie się do prawnika, próba skompletowania na przykład dokumentów, to jest już bardzo duży wysiłek. Dlatego um, uważam, że prawnik, który udziela porad osobom uzależnionym, osobom, które wychodzą z uzależnienia albo po prostu w epizod uzależnienia miały w przeszłości, musi o tym pamiętać, że często jego rola jest w pewien sposób dopełnieniem ról terapeutycznych, które równolegle są przez inne osoby wypełniane.
Gdzie zatem szukać prawnika, jeśli nie możemy zapłacić za jego pracę?
Jeżeli osoby nie stać na to, aby skorzystać odpłatnie z pomocy prawnika, może udać się do wyspecjalizowanej organizacji pozarządowej, może skorzystać z pomocy na przykład w klinikach prawa, które działają przy wyższych uczelniach w Polsce, jest ich dwadzieścia siedem i tam studenci pod opieką koordynatorów, pracowników naukowych wyższych uczelni, ale też praktyków prawa mogą takiej porady, pomocy udzielić. Ważne jest też to, że można starać się o pomoc w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa prawnego na terenie całego kraju. I właśnie wtedy, jeżeli się o taką pomoc staramy, wystarczy, że oświadczymy, że z pomocy odpłatnej nie jesteśmy w stanie skorzystać.
Pani doktor, wiemy, że jest Pani przewodniczącą Rady Młodych Ekspertów, która działa przy Rzeczniku Praw Pacjenta. Czy w związku z tym dostrzega Pani związek dzisiejszej rozmowy z tematem prac Rady przy Rzeczniku Praw Pacjenta?
Myślę, że ten temat wychodzenia z uzależnienia, roli prawnika, którą może odegrać w życiu takiej osoby, wiąże się w ogóle z tym, z debatą, która się toczy wokół reformy polskiej psychiatrii.
I bezpośrednio wiąże się z tematem społeczeństwa jako takiego tworu, który musi pomagać i musi zrozumieć swoją rolę właśnie w powrocie do zdrowia i w wytrwaniu w zdrowieniu. Także jak najbardziej uważam tutaj, że ten temat wiąże się bezpośrednio z pracami Rady przy Rzeczniku Praw Pacjenta.